Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy temat to wyjazd. Wyjazd w dwa miejsca. Jedno miejsce to części do mojej 60, takie trochę załatwione, bo to takie trochę sławne te części. Ale to wszystko pokrótce się wszystkiego dowiecie. A drugie miejsce to mam resztę elementów odmalowania do odebrania. Już są gotowe, wymalowane, teraz tylko wystarczy je odebrać. I z tyłu też będzie jakaś tam relacja, bo będą felgi do odbioru i te felgi trafią do montażu razem z tymi nowymi oponami, co były kupione. Ale to w dalszej części chyba cyklów, bo to będzie chyba jakiś osobny odcinek, bo wszystkiego tego się nie da rady upchnąć w jeden odcinek. Ja tu mam przyczepę do odśnieżenia, trochę śniegu nawaliło, szufla już też jako taka jest. Tak więc co, ja się biorę za odśnieżanie i widzimy się już pewnie na miejscu z tymi częściami, a gdzie to jest, to zobaczycie za chwilę. Tak więc widzimy się później. Już części załadowane, czekają już do transportu. Trochę chaotycznie. Chodź Łukasz, pokaż się do filmu twego. O, tego pana znacie. Tego pana zostały zakupione części. On tym tutaj dysponuje. I co, Łukasz będzie jeździć?
Jeździło, to będzie chodzić, nie?
Powinno, nie?
Do przejrzenia i jazda.
No, tak więc co? Ja jadę dalej w dalszą podróż. Łukasz, chcesz kogoś pozdrowić?
Nie, nie trzeba.
No. Tak.
Na śrubę najechał.
O, jest i farbowany lis. Przywitaj się z widzami.
Farbowany. Ja ci skasuję zaraz to.
No. Skasuj pana. Łukasz, skasuj pana.
O, klapki już nie ma.
No się zgubiła, ale myślę, że znajdę. Tak więc skrzynia, zobaczcie, bardzo ciężko znaleźć taką skrzynię, żeby była... O, tutaj już wiecie, że tu się wyrabia bardzo często i tutaj te łączniki, tutaj te...
Kazik, bo łączy.
Jak to się nazywa poprawnie?
Będziesz tak gadał, to zaraz zwali.
Ścianki działowe takie, te tutaj przychodzą te kulki, jest bardzo często, że one są
Ona jest taka dobra.
To ma skrętne te koło.
uszkodzone, a tu wszystko jest...
Takie krzywe. Czy są skrętne?
Ty jesteś skrętny.
Skrętna oś z tyłu w łosiówce.
No.
Kurde, jaki bajer.
Jak w Biedronce zobacz na magazyn.
Widzicie? Siątka będzie powoli składana, nie? To wszystko teraz do czyszczenia. Zobaczymy, co z tego zbuduję, bo ja mam skrzynię od Zetora i nie wiem, czy to będę zakładał, a głównie chodzi mi o to, bo plecaka w ogóle nie mam. O, plecak się na pewno będzie przyda. Ty, a pompa jest też, nie? Pompa, podstawa pompy, wszystko, nie? No, teraz jeszcze muszę przywieźć tylny most, bo tylny most już też mam. I co? Powoli trzeba będzie ruszyć z tą serią i składać tego grzmota. Tak więc my się z tego miejsca już żegnamy z wami, nie? Jedziemy dalej.
Yo.
No i widzicie, już chwilę później, trochę długą chwilę później, zmiana trochę... A czekaj, daj to tu od razu! Zmiana pasażera i znajdujemy się w firmie Globmal, odbierając ostatnie elementy. O, takie jak o, jedna felga, Druga felga. Ale luks. Czekaj, daj to do przodu tą myszkę, bo to nowa myszka. O. I tak, pierwszy raz, co Marek tu?
Jo.
Kurde, firma konkretna. Ładnie wszystko zrobione. Oryginalne kolory. Pomału, tu chyba będziemy musieli klepnąć siedzenie. Oj, bo tu trochę jeszcze tych rzeczy jest do wzięcia. O, jedno, drugie. O. Tak więc pokażę wam tutaj do światła. Tak się to prezentuje. Myślę, że kolejny odcinek już będzie z montażu tych opon na te nowych opon, na te wszystkie felgi. Za chwilę felgi przyjdą. Załadujemy i widzimy się za chwilę. Mistrzowskie pakowanie, udało się wszystko zapakować. Zobaczcie, już felgi do 60, które już są zapakowane. Trochę przyświecę tutaj. Szkoda, że nie wziąłem mojej nowej latarki, bo się zobaczyli, jaki ona robi efekt. Zobaczcie, wszystko normalnie, elegancko. To są felgi do mojego siewnika, Poznaniaka. Też wymalowana srebrną, taki kolor srebrny, taki metalik. Tu już jest felga przednia. Tam są dwa błotniki, też upakowane mistrzowsko. O, felga do środka zabezpieczona folią bąbelkową. Wszystko siedzi, tak więc możemy ruszać.
Do przodu.
<laughs> Jak się wam podoba no, moje nowe oświetlenie? Nieźle daje radę, co? To jest właśnie oświetlenie z mojej głowy, z tej nowej latarki. Tak ono właśnie daje mocno. Zobaczcie, jaka wielka poświata tego światła. Tak to się prezentują teraz na spokojnie. Mogę wam trochę poopowiadać o tych częściach. Plecak był sprawny, tak jak i cała reszta. Tutaj koła do zwolnic, duże koła. Te prawdopodobnie wykorzystam. Zobaczcie jeszcze, jak w tamtym tylnym moście wyglądają te koła w tych zwolnicach, ale jeszcze zobaczymy. Dopiero to będę musiał przywieźć. Co tu jeszcze mogę wiele wam powiedzieć? Oglądałem tą skrzynię. To muszę wam powiedzieć, ona jest w bardzo, ale to w bardzo fajnym stanie. Tylko trochę wiadomo, zakurzone. Muszę to jeszcze przez noc, na noc jakoś okryć. Z tego względu, że dzisiaj tego nigdzie nie upakuję. A nie chciałbym, żeby tu jakieś syfy wpadły. Nie jest tutaj aż tak źle. Ale ta skrzynia jest w bardzo fajnym stanie. No dosłownie. Łukasz mi powiedział, zapewniał mnie, że no tej skrzyni nic nie było, ale oni wkładali od Zetora skrzynię. I ta skrzynia po prostu im się nie nadawała. Tutaj resztę części takich od tego ciągnika, tego co im się nie nadało. Ja na pewno będę adaptował ten plecak. Nie wiem, czy te ramiona będą adaptowane.
Ale chyba nie, bo będą takie chyba zetorowskie, jak dobrze myślę, no jak wszystko wyjdzie po mojej myśli. I będę to fajnie sobie po swojemu przerabiał, tak aby to wszystko było na tip-top. Tak się prezentują teraz felgi. Zobaczcie, jaki to jest kolor piękny. Tak w świetle to trochę inaczej wygląda, ale niedługo będzie film z montażu tych felg, raczej opon na te felgi, bo sami wiecie, jak pamiętacie odcinek, chyba to było lato, przyjechały do mnie opony i właśnie te opony będę montował to w zakładzie wulkanizacyjnym, który się takimi rzeczami zajmuje. Nie będę się sam z tym szarpał, bo nie ma to najmniejszego sensu. Są fachowcy, niech to robią fachowcy. Ja tu jeszcze pokaleczę te ranty i to nie jest warta gra świeczki. Ja cały dzień bym na to stracił, a tak bynajmniej będzie zrobione. Ale jeszcze dzisiaj jedno miejsce odwiedziłem. O, tu się prezentują błotniczki. To jest piękny kolor, normalnie trochę brudne, bo się wybrudziły, ale kolor jest rewelacja. To jest taki kolor, jak chciałem. Kodu nie pamiętam niestety, pewnie dużo ludzi będzie się o to pytać, no ale niestety nie poratuję was tym. To w tej mieszalni będą pamiętać, no chyba że tam zadzwonię i po prostu powiem. Byłem po, jak sami widzicie po co? O, przywiozłem w końcu mój prezent. O, jeszcze tutaj dwie felgi przednie. Tak one się pięknie prezentują normalnie, bajeczka. Jestem bardzo zadowolony z tego. Może wy wiecie, bo chciałem ten blok zawieźć do osiowania, do przestrzelenia, ale niestety ten zakład, do którego ja wożę głowice i bloki i wszystko, oni nie świadczą takich usług, więc może wy gdzieś wiecie, gdzie tu w Pomorskim, gdzie dobrze robią właśnie te przestrzały bloków, oto to tak zwaną legalizację. Byłbym wdzięczny za jakiś kontakt. A tu felgi do mojego siewniczka Poznaniaka. Też odmalowane ładnie proszkowo. One były bardzo, bardzo, ale to bardzo niszczone. Zobaczcie, tu są takie wżery mocne, ale to zostało wszystko wypiaskowane. Wszystko zostało wymalowane podkładem. Następnie kolor ten srebrny metaliki, taki jak chciałem. Taki właśnie chciałem mieć kolorek. I tutaj była taka właśnie mały ubytek w postaci korozji, który koło wentyla było wyjedzone, tak samo w drugiej feldze. Naspawałem kawałek takiej blachy, dogiąłem. Po kolei najpierw tu przyspawałem, wtedy tu, ciach, ciach, doginałem, doginałem, już oszlifowane wszystko jest. I to się prezentuje właśnie tak. Z drugiej strony się prezentuje to tak, że nie ma praktycznie śladu, zobaczcie. Praktycznie śladu nie ma. A nie włączałem tu teraz światła, kurde. O, ciągnik stoi jak stał. Czekajcie, może zapalę tu światło. Czekajcie.
O, i stała się jasność. Wszystko teraz musi być wymyte. Tak więc dzisiejszy taki odcinek, o widzicie, i się samo nie posprzątało. Ale to nic, jutro kolejny jest dzień i jutro będziemy dalej działać. Co tu wiele wam chciałem jeszcze powiedzieć? Ja chyba już będę powoli kończył ten odcinek, taki właśnie miszmasz, wszystko po trochu, tu trochę tam. Tak więc myślę, że było całkiem ciekawie, różnych trochę rzeczy. No i co? I to by było tyle. Czekajcie, zgaszę tą latarkę, bo ona strasznie oślepia. Jest chyba z minus 12 dzisiaj. Jest trochę zimno, ale ja wyłączę tą latarkę, wiecie? Naprawdę bajer. Bajer taki, że nie pytajcie. No kurde, jestem tak happy z tej latarki. Ajajajajaj. No dobra, kończę, bo już zimno strasznie. Tak więc co? Do następnego odcinka. Siemano. Wiem, co jeszcze chciałem powiedzieć właśnie. Teraz mi się przypomniało, bo nie będę tych... Kurde, znowu latarkę włączyłem. Nie będę tych trzech skrzyni naraz montował, więc z chęcią pozbył się dwóch egzemplarzy, a więc jeszcze powiem wam tak pokrótce. Tu jest na przykład jeden korpus skrzyni, pomału włączę może latarkę. To jest sam korpus skrzyni, trochę taki zagracony, ale on jest cały wyczyszczony. To jest korpus skrzyni do 60. Tu jest wszystko w jak najlepszym porządku. Tam ewentualnie, tam chyba parę takich gwintów troszkę do regeneracji jest od pokrywy, ale to można zrobić na dziesiąteczkę. Musiałbym dokładnie zobaczyć, ale to naprawdę bym w fajnych pieniążkach oddał nawet w cenie złomowej, jeśli ktoś by był zainteresowany. A tu skrzynia od Zetora. Więc mam dylemat, czy właśnie pchać tą skrzynię od Zetora, czy tą od 60. Jeśli ktoś jest którąś zainteresowany, która pierwsza pójdzie, to tą będę montował, ta, która zostanie. Tak więc niech zadecyduje los. No i tyle. Tyle by było w tym temacie. Teraz ogólnie mnie kusi, bo ona ma dwie prędkości wałka oraz podwójne to sprzęgło. Podwójne sprzęgło, czyli to, że WOM można osobno rozłączyć od, no na dwóch łożyskach oporowych i ono prawdopodobnie jeszcze ma w skrzyni, jak jeszcze tutaj nie rozbierałem, ale prawdopodobnie ma jeszcze ten hamulec, który przy naciśnięciu sprzęgła hamuje te koła, żeby one zwolniły troszkę, żeby pęd wytraciły, żeby biegi wchodziły bez zgrzytu. Tak więc bardzo ciekawa opcja, no ale zobaczymy, co z tym wyjdzie. Tak więc teraz już się naprawdę żegnam, więc nie zawracam wam dupy. Do następnego. Cześć.